Dzień dobry.
Dzień dobry.
Właściwie to już dobry wieczór. A rozmowy z Pawłem powinny być w czwartek. Wytłumacz się, Paweł. <laughs>
Ale są dzisiaj.
Są dzisiaj, jest piątek, jest koniec dnia i początek długiego tygodnia, bo będziemy świętować Dzień Niepodległości.
Tak jest.
Nie zapomnijcie wywiesić flagi, tak a propos. Ale jak widzieliście tytuł, dzisiaj chcielibyśmy poruszyć chyba taki drażliwy temat, co Paweł?
Jak za każdym razem.
No tak, ale
Bo nie jesteśmy tu po to, żeby ani słodzić, ani nawet motywować. Raczej jesteśmy, ani może, wiesz, bo ktoś mi powiedział, że jesteśmy tu po to, żeby inspirować, ale ja nie wiem, czy nie jesteśmy tu po to, żeby trochę wkładać kij w mrowisko, po to, żeby trochę potrząsnąć, po to, żeby...
ja myślę, że jesteśmy właśnie po to, bo myślę, że tak dosyć mamy jako Polacy, zawsze, jak to ktoś powiedział, zanim coś poznamy, na wszelki wypadek mówimy nie.
<laughs>
I to jest bardzo słuszna uwaga, szczególnie ja myślę, że ludzie, którzy pracują w networku i próbują, w network marketingu i próbują zachęcać innych, to zanim ktokolwiek coś powie, na pewno ma 1000 powodów, żeby powiedzieć nie.
Dużo by o tym mówić, z czego to wynika. No pewnie z naszej historii, ale to chyba nie na ten moment, żebyśmy powiedzieli, z czego to wynika. Po prostu tak jest, że szczególnie my Polacy, no jesteśmy tacy bardzo krytyczni, to byłoby fajnie, ale na ogół jesteśmy sceptyczni. To jest nasza taka wada, mamy bardzo dużo zalet, ale może nie dzisiaj o tym. Dzisiaj chcemy się rozprawić z takim kolejnym naszym stereotypem, który brzmi:
Że większość ludzi w network marketingu po prostu nie zarabia, nie zarabia i że to jest mit, że tu są duże pieniądze i że można coś osiągnąć.
to nie jest mit, to jest prawda, że większość ludzi w marketingu nie zarabia.
Wiesz co, ja też chyba muszę się z tym zgodzić, tylko myślę, że wszystkich bardzo interesuje, no jeżeli wy się z tym zgadzacie, że większość nie zarabia, to po co nas zapraszacie do tego, żebyśmy to robili, tak?
Dobre pytanie. No ale wiesz, to pozwól, że odwrócę, Edyta.
No.
A powiedz, masz taki jakiś temat, gdzie wszyscy zarabiają? Jakąś dziedzinę? Powiedziałabyś mi jakąś dziedzinę? Czy to jest informatyka? Czy to jest
Nie.
spedycja? Czy to jest handel?
Szczerze nie, bo przyszło, pomyślałam fryzjer, bo do mojego fryzjera są kolejki, ale też widzę takie zakłady fryzjerskie, które świecą pustkami i się zamykają, tak?
A skąd? A powiedz mi, dlaczego u tych fryzjerów, no jak już jesteśmy przy fryzjerstwie, dlaczego, wiesz, tak naprawdę z fryzjerami jest tak, że tylko nieliczni dobrze zarabiają. Cała masa słabo zarabia, wiesz o tym?
Bo słabo strzyże.
No to już nie wiem, czy to nie jest ta pryncypia, ale dlaczego słabo strzyże?
A dlaczego słabo strzyże? Bo się może nie angażuje wystarczająco w to, co robi, może robi to na odwal się, może nie chce im się, może nie traktuje tego w jakiś sposób poważnie, co robi, nie wiem.
Pewnie tych odpowiedzi jest parę, ale na pewno prawda jest taka, że do jednych się chodzi naprawdę i chętnie ludzie zapłacą dobre pieniądze, żeby poczuć się dobrze, poczuć się wyróżnionym.
A masz rację.
A ja mam w tej chwili jednego fryzjera, no zobaczcie. <laughs> Pana Tomasza, może będzie to oglądał.
Świetnie.
I do niego chodzą całe tłumy, on ma całe listy zapisane, ale koło niego stoją inni ludzie, którzy, mówię o fryzjerach, w tym samym zakładzie, którzy na ogół są wolni.
Mhm.
Ten ma cały czas klientów, a ci, którzy pracują w tym samym zakładzie, czekają na klientów. Ten ma listy cały czas, tamci nie. To wiesz, jak to jest? I myślę sobie, że mówisz stereotyp, większość nie zarabia. Tak jest w każdej dziedzinie, tak jest w każdym zawodzie, że większość nie zarabia. Tylko niektórzy będą, to może pochylmy się na chwilę nad tym, to tak naprawdę o co tu chodzi? Co trzeba takiego mieć? Bo pewnie powiesz, że umiejętności?
Ja myślę, że tutaj też możemy powiedzieć fryzjer, ale równie dobrze możemy poruszyć temat coachów, tak? Bo akurat tu naprawdę jest niezwykły wysyp, jeżeli chodzi o zawód, jeżeli chodzi o oferowane usługi, czyli treningi i coachowanie.
Absolutnie.
No my sami trochę tak się <laughs> zachowujemy.
A propos treningów i coachowania, czy może teraz właśnie kij w mrowisko trochę wbije, ale zauważyłaś taki fenomen, że jeżeli ktoś już przestaje być sprawnym sprzedawcą, takim wiesz, przestaje mieć rezultaty w sprzedaży, to staje się trenerem sprzedaży?
Mhm. A tak, tak jak kiedyś się mówiło, że jak ktoś jest niespełnionym artystą, malarzem, to idzie na krytyka <laughs> sztuki <laughs> albo na historyka sztuki.
Tak? Niezły, niezły.
Dobrze, ale wracajmy. Żarty żartami, bo już jest piątek, piąteczek, piątunio, tak? <laughs> Czego akurat my nie odczuwamy i zdarza nam się zapominać, że jest piątek. Ale wróćmy do tego. Wróćmy do tego, dlaczego zawsze jest tak, że większość, gdzie są te cechy kluczowe, które powodują czy fryzjerowi, czy coachowi, czy nam, tak, w naszej branży jednak osiągnąć sukces.
Zacząłbym od tego, Edyta, że co to znaczy ten sukces i jak się osiąga sukces. Otóż dla mnie, w relacji na przykład z tobą albo w relacji z naszymi słuchaczami, dla ciebie w relacji ze mną mam absolutne przekonanie do tego, że to, co jest ważne, to jest, żebyś odnalazła we mnie pewność. Pewność tego, o czym tobie mówię. Pewność tego, czym ja się zajmuję. Pewność tego, że ja wiem, że tak jest. To wtedy, bo to za czym ty pójdziesz, nawet nie za, według mnie, nie za informacją, nawet nie za motywacją. Powiem więcej, <laughs> nawet nie za inspiracją, która jest kluczem, ale właśnie pójdziesz za moją pewnością. Za tym, że ty spotkałaś człowieka, który wie, że wie, że jest pewny, że to, co ma do zaproponowania, do zaoferowania, jest dobre dla ciebie. I ty kupujesz nie informację, nawet nie motywację, ty kupujesz moją pewność, moją pewność siebie.
To prawda.
Dlatego ja bym to nazwał, a teraz ta pewność siebie Mam takie głębokie przekonanie, zbudowana jest na moim, jeżeli ja mam pewność siebie i ty to odnajdujesz i wchodzisz w to, to dlatego, że ja mam przekonanie, że ja moją pewność buduję na przekonaniu do tego, czym się zajmuję. Byłoby nie fair, gdybym proponował tobie coś, do czego sam nie mam przekonania. Byłoby nie fair, gdybym proponował tobie, na zdrowie, wypicie czegoś, do czego sam nie mam przekonania. Byłoby to wręcz nieuczciwe. Byłoby to nie fair. Dlatego podstawą tej skuteczności, podstawą do tego sukcesu jest nabycie przekonania do tego, czym się zajmuję.
Czyli co, tak niewielu ludzi ma naprawdę takie prawdziwe przekonanie i pasję z tego, co robi? W tym, co robi?
Absolutnie tak. Absolutnie tak. I tutaj bym przywołał taką cechę człowieka idącą za czymś płaskim, płytkim, słabym, za konformizmem. To jest konformizm. Myślę, że taką zagładą ludzkości jest konformizm, czyli pójście z prądem, pójściem z prądem z tymi, którzy robią w większości, za masami. Edyta, jeżeli chcesz mieć, wystarczy, że będziesz, jeżeli będziesz robiła to, co robią masy, będziesz miała rezultaty, jakie mają masy. Masy mają słabe rezultaty, a dlatego tak mało ludzi jest w każdej jakiejkolwiek dziedzinie życia i bycia, które osiągają sukcesy, bo one rezygnują z bycia w masie, a przywołują naukę i edukację. Ja wierzę w to, co nieraz powtarzam, że albo edukacja, która jest podstawą do nabycia przekonania do tego, czym się zajmujemy, albo eliminacja. I ludzie, widzisz, to nie jest problem przekonania, tylko problem jest, a nawet wyzwanie, jak to zdobywać.
Mhm.
Bo czy przekonanie da się zdobyć? Tak. Ale jak to jest, że większość nie chce? Nie wiem, czy ty mi jesteś w stanie odpowiedzieć na pytanie, jak to jest, bo ludzie wiedzą, że ich sukces zależy od przekonania do tego, czym się zajmują. Dlaczego nie chcą tego przekonania zdobyć?
Wiesz co, ja myślę, że akurat w naszej branży, tak, o której tu mówimy, to takim powodem jest, że zwykle my ich zachęcamy do zrobienia tego jako drugi, jako coś drugiego, więc oni to traktują trochę jak hobby.
No to wiesz, jeżeli będziemy traktowali to jako hobby, to będziemy mieli rezultaty, czyli pieniądze, tak jak hobby. Zgadzasz się?
Czyli, no tak myślę, tak wiem, teraz to już wiem nawet.
Ale powiedziałeś tutaj takie słowo, które mi bardzo zaimponowało, jeśli pozwolisz, traktowanie. I pozwól, że mam takie przemyślenie, bo to moja Gosia mnie tutaj zainspirowała do czegoś takiego. Dlatego, że ja jej powiedziałem, że wiesz co, Małgosia, ludzie nie, zobacz, jak mało ludzi traktuje to poważnie. Generalnie ludzie nie traktują tego poważnie. Pozwól, że powiem tobie, co moja Gosia na to powiedziała.
Mhm.
A ona powiedziała, i dlatego oni nie są poważnie traktowani.
I dlatego jak ktoś przychodzi do nas z taką propozycją i czujemy, że on sam nie bardzo traktuje to poważnie, to wtedy no, nie odbieramy tej propozycji na poważnie.
Ale zobacz, jakie to jest niesamowite. Traktujesz to jako hobby, jak powiedział Norbert Janeczek, będziesz zarabiać jak hobby. I tak jak jesteśmy, jeżeli traktujemy to, czym się zajmujemy, słabo, to sami będziemy słabo odbierani, sami będziemy słabo traktowani. Dla mnie to jest piękna myśl, że tak jak traktujesz siebie, tak inni ciebie będą traktować. Tak jak traktujesz swoją propozycję, którą masz dla innych, tak inni będą ciebie traktować. Dla mnie to jest naprawdę niewymowna prawda. Dlatego jeżeli chcemy mieć sukcesy, sukcesem według mnie tym najpoważniejszym jest to, żebyśmy my siebie zaczęli traktować poważnie i żeby inni nas zaczęli traktować poważnie.
Paweł, bardzo Ci dziękuję. Zaraz nam przerwie. Słuchajcie, i w tym jest clue.